Dobry, dzień dobry. Dobra, dzień dobry, dzień dobry. W dzisiejszym odcinku będziemy grać.
Ale nuby! Ale nuby.
Będziemy grać.
Oni nie widzą. Halo. Nie, no snajperkę zablokowali.
Tak.
Co to? Ej, apteczkę zablokowali!
Będziemy grać.
Będziemy grać. Czyli bierzemy RPG, nożyk i wołacz.
Jaki wołacz?
Wołacz. Wołacz to jest wołacz, patrzcie.
A, ten...
Wołacz.
Co się drze.
To...
Drże.
Patrzcie.
Drże ze strachu, a ja nawet nie zacząłem. Nie drze się aż tak. Tu jest. Miau. A to jest mój znajomy, po resztą z nami gra.
Co, jaki problem?
On przeciwnikiem jest. Zabili.
A myślałem,
Pozdro! Nie wiadomo, ile odcinek ten będzie trwał, ale dzisiaj zdobywamy to coś. To coś, to coś, to coś.
on chce zdobyć, ja nie.
Aha. Okej.
360 i żyje.
Pro jest pro.
O, tu są, tu są, tu są chyba.
Pro wygrywa. To jest.
Gdzie?
No tu, gdzie zaznaczyłem.
Tu go nie ma.
Otóż tak. <laughs>
Okay.
Plecy. Jednak nie plecy.
Dobra, pa. Drugi raz używam rogu i pyk, pyk. O. Ale żem dużo poleciał.
Aha. <laughs>
Co tak pika?
Nie wiem.
Może on się gdzieś ukrywa.
Tak, ale
Ale mam więcej HP. Wygram.
będziemy chyba robić kiedyś też takiego live'a, jak będę na 100 subów. Może piosenkę chcecie na 100 subów?
S? Ej, ale proszę Państwa, może dzisiaj będzie live'ik z Rivalsów?
Może.
Bo dzisiaj robimy cały dzień z Rivalsów.
Otóż.
Otóż tak, cały dzień w Rivalsach.
Ja, ale to ty, no, zapomniałbym.
A bo ja nigdy nie grałem, znaczy nie nigdy nie grałem, tylko nigdy z Kacprem nie chciałem, bo on ma na imię Kacper, nie wiem, czy wam się przedstawiał.
Otóż nie.
O, ale mnie mołotowem wziął. Dobra, uciekaj sa. No. Zabili mnie.
Patrzcie.
Pro. Graik zabił coś tam. O, jeszcze ci Aleczkę tańczy.
Och! Dobra, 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 dobra.
Ej, patrz jak...
Odpalam się.
Ej, patrz. No dobra.
Wiesz, że moje RPG czasami ma inne kolory? Zawsze ma losowe jest kolory?
Wiem.
Ten RPG? Nie, bym nie wiedział. Tu jest.
Widzę, widzę, widzę.
Ok.
Ja mu dam taką czystą RPG-czkę.
O! No. Pali się. Dobra, ja się chowam.
Kurde, nie dostał.
Jestem bambiczkiem. Dobra, uciekam. A wiecie w ogóle, że...
O,
Wiecie, że w ogóle tu się da wejść? Co ci jest?
umarłem.
A wiesz, że tu się nie może tak gadać.
A, przepraszam.
Dobra, a tutaj da się tak zrobić.
No, każdy chyba o tym wiedział.
Osiem. Abum, kabem.
Jakby Kacper nagrywał wcześniejszą, co się działo tam, chłopie. Cała bitwa RPG-ów była, cała mapa była w RPG-ach.
Kabem! Nie.
Ale wcześniej, na tej dużej arenie.
A, no. Ale wtedy nie nagrywałem.
Pamiętasz, jak ja... No nie, dlatego mówię, jakbyś nagrywał.
<laughs>
To by wiedzieli widzowie i widzki. Ej, typek podskoczył.
Mam dwie idolki.
Jak to?
No normalnie napisały.
A, napisały na IEG, na priwa. Kto ma TikToka, ten wie.
No.
Ja na przykład jestem popularny na TikToku i ja muszę ludziom odpisywać. Chyba że nic nie napiszą, to wtedy nie muszę. Proszę.
Pali się?
Nagrywam o Stranger Things. Napiszcie w komentarzu, czy oglądacie Stranger Things.
Oh my gosh.
Wow, co ty się zrobił?
Nie, nic.
A, no i nie żyjesz.
No.
Proszę.
Niestety.
Jesteśmy słabi.
Nie wiem, czemu moja piosenka, co leci w tle, jest za cicha.
Mogłeś dodać piosenkę.
Wow!
Albo możesz mówić, że my mamy własną orkiestrę.
A ja nie chcę ściągać.
Nie musisz ściągać piosenek. Czy ty myślisz, że piosenki trzeba ściągać?
Nie o to chodzi.
No.
Nie o to chodzi, co chyba myślisz.
A, to co?
O, złoto snajpa. Za 2000.
Złoto.
Aha, to za knifę, knajfa, to jest 1000, żeby mieć złotą. Wiesz?
Przegramy, widzowie.
Pewnie.
Buteleczkę potańczył. Co za typ.
Założyłem, że... Jak on zabił? Dobra, jak on umarł?
Zabił cię?
Nie, umarł.
Masz?
Nasz, tak. Nie wiem, zauważyłem, że nie da się jakby pod moimi komentarzami pisać.
Oj, sorki.
Pod moimi komentarzami nie da się pisać.
No, da się!
Nie, nie da.
Ale pod shortsami?
A shorts to nie jest film.
Czyli pod filmami też można.
Nie.
Tylko trzeba wejść w ustawienia i ja ci mogę to ogarnąć. Bo ja jestem bratem, który chce iść na studia jakieś tam informatyczne. Dlatego znam trochę takich rzeczy. A Kacper nie umie pewnie. Nie żartuję, nie, że nie umie, a po prostu
Nie. Bo ja nie chcę na informatykę. Jak coś.
wiem, ale informatyka na przykład jest bardzo fajna.
Jak coś wiem, ale nie chcę.
120. Kurde.
60. 60. Zabiję. 20. I 40 zabici.
15 kluczy.
Ty?
No, 15 kluczy.
To nie są klucze.
Nie klucze, tylko <laughs> śnieżynki.
<laughs> Ej, my mamy wszyscy po RPG. Tylko ja mam najlepszy trochę RPG. Ja mam zestawu.
No to prawda.
Skórkę mam, znaczy zestawu.
Wow, ale mi dali.
Ej, nasz kolega robi im plecy!
A żebym krzyknął.
No i nie piszcz. No nie jesteś chyba dziewczynką.
Co?
Nie, nic, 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 nic.
<laughs>
W naszym kanale nie ma przeklinania.
Hehe. O kur. <laughs> Tak nie miało być.
Dobrze, że nie dokończyłeś.
No kur, kur.
Kierkarkur kombinacją.
Wiecie co to znaczy kur? Wiecie, co to znaczy kur?
Kierkarkur.
Nie kur. Nie znasz takiej piosenki kur. Ja z nim nagrywam TikToka.
Kierkarkur kombinacją.
Minus 17, minus 17.
A ciekawe ile ja? Minus 23, no to gorzej mam. Nie wiem czemu u was to widać trochę złoto. Zobacz.
No!
Dobra, to gramy.
Czekaj, otworzę sobie jedną skrzynkę.
Ale zobaczę, czy coś mam. Otóż nie.
To typ mi tańczy LED. O! Jakie fajne do broni mi wypadło.
Wow.
Ju, ale ja wolę gwiazdkę.
Gwiazdka.
Ale remis tu jest.
No ale 2 versus 2.
No.
Robiłem odcinek pod tamtym, to dlatego był tak długi, 44 minuty, bo robiłem, że wszystkie tryby mam zrobić losowymi broniami.
Uff. No. Wow.
No to dlatego był długi.
Broń jest! Zablokowałem tylko.
No nie.
Jest! RPG-iem tam można grać. I to dobrze. Ja nie lubię RPG trochę, ale...
Nie, ja nie lubię tej mapy.
Jest, dobra. RPG nie ten i snajpy nie wzięli. Można. Można się pobawić. Ja biorę RPG. Bo chyba snajpy usunęli.
Snajpa. Nie.
A nie, snajpa jest?
Tak.
A kupiłem sobie wczoraj zestaw medyczny.
Wybuchasz. O, wybuchasz.
I umarłeś.
Nie, nie umarłem.
Tu są. Tu jest.
60 dostał?
On gra te snajpy.
60. Spadłem.
Zabity?
Spadłem.
No to źle, bo on ma co on ma? Co ty masz?
Ja?
No.
Yellow.
O nie!
Kacper!
Aj.
Oj, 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 musimy to wygrać.
On ma ty... No. Lepiej.
Lepiej, żebyśmy wygrali.
Biorę RPG.
Graj RPG. No. Ej, lubię, jak się tak wysadzasz, to ty... O, piła ktoś już zgrana.
O nie! Czemu zabiłeś mnie trochę? To nie ty. Ale umarłem.
Dobra.
Tu jest. Strzelaj. Plecy strzelaj. Swoje.
Czemu w niego się nie da trafić?
Da się. Umarł. Umarł.
Nie umarł.
Umarł.
Nie!
No tak?
No nie umarł!
A zaczęła ci się gra. Czyli gram sam.
Umarł czy nie? O, zabiłem go!
Bo już dawno umarł.
Zabiłem go!
Już dawno umarł u mnie.
Aha.
Umarłeś. Nie.
Nie umarłem!
Ha!
Teraz umarłem!
On umarł. Nie, nie umarłeś.
Teraz umarłem.
Ta, teraz umarłeś.
<laughs> Skoczyłem do przepaści przypadkowo. A zabijasz go na luzie, bo on nie jakby gra snajpą, a to się nie da grać snajpą. No.
Jeszcze 150. 120 z tego, jeszcze 150 z knajcha. RPG.
Ja se chłopie robię najlepsze
To jak się będzie dało, to jak znacie Gipsa, jak znacie, to napiszcie, jaka jest wasza ulubiona piosenka, bo są nazwy pod tymi piosenkami.
Gipsem filmie.
Nie.
Dobra, dzięki. Zabity.
A ty oglądasz Gipsa? Znaczy...
Nie, ale Kacpi mi kiedyś pokazywał.
A. Jaki Kacpi?
Czyli ty. Czyli ty.
No.
Takie przezwisko. O.
Nie przezwisko, tylko druga nazwa taka. Tu są.
Ja się bawię. Nie!
Pobaw się.
Bawiłem się.
A.
Jestem u nich. Nie wiem jak tak szybko.
O, tu jest. Knajfa gra. Gdzie on? Tu jest. Knajfa mnie zabił. O, sorry. Kamerka, dobra. Z knajfa mnie zabił. Ej, może napiszę knajf.
Idź stąd! Idź stąd!
Knajf. Nóż, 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 nóż. Ej, wszyscy chyba nie lubią weryfikacji wieku.
As!
Dobrze.
Uhuhu!
4-1.
A, ale jestem dobry z tego RPG. Jej, jej, jej.
No, ale to jest spamerskie troszkę.
Ale jak ktoś gra RPG-iem, to do widzów i widzków, którzy grają w widzków, dziewczyn, którzy grają w Rivalsy, jak ktoś gra z wami 1v1 albo 2 na v2 i gra RPG-iem pierwszą rundę, a ty nie grasz, to wiadomo chyba, co się z takimi ludźmi robi.
Wicków.
Bierze się RPG na drugą rundę, jak wygrasz.
Zabiłem.
O, dobra.
Easy, easy, boom.
Zobaczymy, ile mam killi. Aha, czyli
Plus 14, czyli jestem na minus.
ja nie dostałem nic.
10 jeszcze, 10 dostałeś. Plus jeszcze 10 potrzebuję.
19, jo!
Czyli jedna runda wygrana. 2 versus 2?
Tak.
Albo go wezmę do imprezy. A, nie wyszedł.
Ej, nie wiem, jak ty mogłeś tyle grać. Tyle, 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 tyle i tyle jeszcze?
O, chciałbym takie jedno.
Ja nie mogę. Dużo się grać.
No ja...
Ej, od której ja już u ciebie jestem?
Nie no. Od 14.
Tak?
No.
No, godzinkę.
2 godziny.
2 godzinki. No prawie.
No. To jeszcze buduję... A, my mamy taką bazę jakby, ale...
Będzie oddzielny odcinek albo live. Ej, live z tego zrobimy!
Nie, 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 nie.
Tak, live z tego zrobimy.
No to zrób sobie, ja nie robię.
Ja nie mogę. Ja bym zrobił live'ika, bo on jest fajny.
Ty nie możesz?
Oje, no nie mogę, bo pokazałem na live twarz.
<laughs> Oni są nubkami.
No.
Pewnie. Nie wiem, czy na pewno. Nożyki, czemu tylko to?
Ale ja bym zrobił live'a, bo tak to nie będziemy robić takich długich odcinków.
No czemu nie?
No bo nikt tego nie będzie oglądać chyba. Napiszcie w komentarzu, czy byście oglądali.
Pod twoim?
Pod twoim filmem.
Po co, jak ja mogę napisać? Czy chcę... No, nie, po prostu... Nie wiem, ja będę robił długie i krótkie czasami.
O kurde, on gra tym. Zamroził cię? Ale beka.
No to, ale ja mam taktykę na zamrożenie. I na tarczę.
Ej, go gonię.
To goni go. No, czemu ja knajfa nie wziąłem? O, chyba. Zabity.
Zabity?
Zabity! Zabiłem.
Ja też.
Ty pomogłeś. Assist. Wiesz, co to znaczy assist?
Wyszedł z gry. Ej, 2 na 1.
Wyszedł.
Wiem, co to znaczy assist.
Wiesz, co to znaczy assist?
Wiem.
No to...
Mam to gdzieś. Co ty im robisz ASMR?
Trzeba grać, a nie jakieś gówniane, zasysane ASMR.
Uwu! To jest
Kto to by chciał oglądać ASMR? Chyba że byście chcieli ASMR.
No na pewno.
On ma legendarną broń!
No, ty powiedz, milion osób jak coś ASMR oglądało? I ogląda.
No wiem, bo to przed spaniem jest bardzo takie fajne.
No to ty mówisz, żeby nie robić ASMR.
No bo nie ma spania. <laughs> Nie ma spania, trzeba grać w rywale.
Ej, kto lubi Rivalsy? I napiszcie.
Czy lubicie Rivalsy?
Nie. Czyli mamy ten. O czym mam nagrywać?
W następnym odcinku. Tata Justka został porwany.
Nie. Nie.
<laughs>
To jest.
A lecę po niego.
To leć.
Wow, jednego klucza i 15 zrobiłem.
No za to, jak ja go pokonałem.
<laughs> I dosłownie teraz ja jestem tobą, a ty mną.
Czemu?
Bo zawsze to ty dostawałeś dużo rzeczy, ja tak mówiłam.
Dobra, co? Dobra, już myślałem.
Kurde!
Co? Mam knajfa, dobry jest knajfik.
Jupi. No to prawda.
On na ostatnią rundę się odpali. A, on też jest moim kolegą.
Też?
Zresztą ta. On chciał mnie chronić, chciał... A, wyszedł z gry. Wyszedł z gry.
Jak to?
Normalnie to wyszedł z gry.
O nie.
No to czekamy.
Ale wygraliśmy tak.
No.
O, 25 dostałem.
Czemu tak cicho jest?
Nie. Plus 25!
Poprawa kabla.
6, 6, 6, 6, 6. Ale bardzo fajna liczba.
Cicho.
6, 6, 6.
Czy... Ja mam srebro! Jupi! Ile ci jeszcze do srebra 2?
Ja...
66, 6. Ha, czyli ja mam ten. Ja mam mniej do srebra.
No.
Aha.
Jupi.
Czyli ja szybciej będę miał srebro, jakbym grał.
No.
Jakbyśmy grali tak samo, to ja bym szybciej miał. Ej, to ile ten odcinek ma trwać?
Z godzinę. Dawaj godzinkę.
Nie. 17 minut trwa.
No. Nie no, 18, dobra.
Na 18 minut trwa. Gramy jeszcze raz?
Tak.
To teraz gramy jeszcze dwie rundki 2 vs 2 i kończymy.
Aj.
Ring, ring, ring!
Ugh! O się sięgnęło.
Ale ma pazury. <laughs> Ja nie mogę, chyba z gipsu. Dlatego ta piosenka się nazywa Gips.
Nie.
Ale słaby.
Ty jesteś słaby. A, no słaby jednak.
Nie to, to.
Czemu nie? No ale jasne.
To! A jak się snajpa wylosuje?
A, przecież. Ja zapomniałam, że my losujemy. O, to mi... Knajfa!
Pistoleciki.
Please, knife. No. Wierzę.
Jej, mam apteczkę.
Naprawdę?
No. Szkoda, że to tam jest.
Zaznaczyłem przez przypadek.
Czyli tam idziemy?
Nie. Dobra, mam to.
To oni rzucili? Mhm. Ja będę sobie lepszą rzecz jakąś. O!
Co masz?
Typie, typie, gdzie? Gdzie, gdzie?
Ja mam niewidzialny pistolet. Na kamerze go nie widać prawie. O nie, tu jest.
Nie atakuj.
O, plecy mam. O, zabił. Nie losuj, nie losuj, tu ja zabiłeś. No 150. Spamuj tym, spamuj. Jak? Nie wiem jak. Dobra, zabiłeś.
Jest! Tak jest! Uff. Ale mocno było.
No, trochę. Trochę, trochę. Co to było?
Apteczka, <laughs> apteczka. Już do nas strzelają? Ło! Idź stąd!
Nie.
Żmijo nieczysta! O kur...
O!
O kur...
Losuję.
Ej, bo ja jutro mam na wycieczkę.
No.
No, to w sumie... No, ale naszykuję się na spokojnie. Jeszcze nawet plecaka nie ogarnąłem jakby.
To o której się naszykujesz?
Jak wrócę do domu.
A o której wracasz?
Nie wiem.
A.
Ej, typ chyba nie ma broni.
No.
Taki jeden.
No, widzę, jak coś ma.
Co to jest za celownik? Co to jest za celownik? Kto ma taki celownik?
On.
No właśnie, tylko chyba on.
Nie, nie tylko, bo widziałem, jak ktoś miał serce. <laughs>
Ej, kolejny raz apteczka.
A. O, mam to na ten, na hita.
Temperat.
Nie trafiłem!
Ja nie mogę.
Już tego nie mam.
Ja kuszę. Im zadam mu... Nie, nie zadam mu nawet HP.
Dobra.
Jest tam twoją ulubioną broń.
Zabiły cię. Jaką?
Jest, jest, jest.
To nie jest moja ulubiona. Knife jest mój ulubiony.
No, ale to jest dwojak. Druga.
No, tu jest u mnie. Tu.
Niech chłopaki tańczą.
Dobra, nie, gdzie ty? Bo ja się z tobą droczyć nie będę.
Spamuję.
O ty kurde.
No to teraz spamuję wszędzie. Jak on mnie zabił?
Knajfa mam! Ale uciekam. Granat. Granatem to sobie możesz.
Mam włosy.
Wow, ty masz włosy?
Mogę pokazać.
No nie mogę. Od kiedy ty masz włosy w ogóle?
Od zawsze. Mam długie.
Jak? Jak?
Losuj! Losuj! Losuj!
Co to jest? Chciałem jakiegoś niefarta. Niunek!
Co chcesz?
Obym miał apteczkę. Nie ma.
Co ci jest?
Nie, zabiłem go prawie. Zabiłem go. 8 sekund. Milisekund. A nie, sekund. Albo milisekund.
Milisekund, no na pewno.
Milisekund. No milisekund są milisekundy pod koniec.
Tu nie są mili.
Czemu tu jest jakiś typ? On się nie rusza.
Pod koniec nie jest mili. Wiesz?
Internet mi wyłączyło.
No to się.
Jakby co, zabijam go knajfem.
No to zabijaczu. Skąd ty masz knajfa takiego?
Dzień dobry. Dziki.
Dziki, dziki.
Dziki.
O nie! Interesujące. Tu jest.
Wow! Gdzie on? A, tu.
Ślepy.
Ślepy by to widział.
Cieplutkie jeszcze. Patrz.
O nie! Nie!
Dobra.
Nie, internetu nie mam. A to są moje.
<laughs> Jakbym nie wiedział.
Internetu nie mam. Muszę spać poza mapę. Spadłem.
O, ja jeszcze gram!
Ty jeszcze grasz?
<laughs> Ja myślałem, że ja już dawno umarłem.
Ja. Za to zwyzywajcie go w komentarzach.
<laughs> Za co?
<laughs> Dla widza powąchaj widz. Teraz ściągnij to.
Ugryź.
<laughs> Knajfa mam.
No chyba sobie jajco robisz. Jeszcze do tego mojego ulubionego. Wymień się.
Nie duszę.
To jest.
Typ mnie zabił, ja miałem knajfa.
Knife. Nie. To na hita.
Nie, nie.
Jak?
To chyba też.
Nie, to nie na hita robi.
Mi się nie chce grać.
Ostatnia runda.
Gram w tego, Steela, żeby zakręcić kołem.
<laughs> No to...
Gramy w Steela teraz. To będzie jeden odcinek.
Nie. Nie. To do widzenia. Pa!
Pa.